Hej, siemanko, tu vroeN. Dawno nie było żadnej areny, nie? No więc czas na kolejną. Świeżutka, nowiutka, patrz, jest Rexxar, jest Gul'dan i jest Thrall. Dawno nie grałem Rexxarem. A nim można naprawdę cuda wykręcić. Uch, troszkę mi się przycięło. No to lecimy. Pierwsza rzecz. Poskramiacz fal, zabójca z krukowiska albo manoholiczka. A mm, no to wezmę zabójcę z krukowiska. Następnie giermek argentu, widzący z kręgu ziemi lub wielostrzał, wielostrzał. Widzący ogrzmak lub wódz srebrnogrzbietych, widzący z kręgu ziemi. Zabójczy strzał okolita bólu albo rycerz srebrnej dłoni. No to wezmę rycerza srebrnej dłoni na razie. I jeszcze jednego. E, Szkarłatny krzyżowiec, stwór z moczarów albo czempion wichrogrodu, szkarłatny krzyżowiec. Następnie wybuchowa pułapka padliżonerna. Hiena i strażnik srebrnej łuny, wezmę pułapkę. Kolejna rzecz to sęp, żręcy bagienny szlam albo pantera. Potrzebuję coś za dwa many, no to wezmę sobie sępa. Okej, zbieracz łupów, ognik, wódz mroźnych wilków, wezmę zbieracza łupów. Licytator, dziki piromanta albo manoholiczka. Manoholiczka wypada na pewno. Pytanie, czy ja mam dużo zaklęć? Na razie nie za bardzo, więc dziki piromanta będzie o tyle lepszy, że jak już wrzucę, to przynajmniej coś zrobi. Tamten tylko dobierze kartę. Ach, no w sumie może by było to dobre. Wielostrzał jeszcze jeden sobie wezmę. O jest, spuścić psy. Hura, tylko coś taniego by się przydało. Drugie spuścić psy. Trzecie spuścić psy, czy padlinożerną hienę? Spuścić psy! Mm, leśny wilk. Super, jest coś za jeden many. Następnie popatrzmy. Tauren Grizzly. Będzie troszkę więcej, e, jak one się nazywają, bestii. E, tygrys. Kolejny stwór łamacz zaklęć, Szalejący Worgen albo stwór z moczarów. Wezmę sobie łamacza zaklęć. Następnie tundrowy nosorożec. Cholera, ten dziki dek się robi. <laughs> Jest kurczak, ale nie mam go czym dopakować, więc on wypada. Jest plugastwo i poszukiwacz przygód. Ale wezmę kurczaka. Wiecie, to będzie zabawne, bo tenże kurczak może... Huh. Może trochę wkurzyć przeciwnika. Wściekły kurczak raz jeszcze tycia przywoływaczka albo ranny mistrz, mistrz ostrzy. O, cholera jasna.
Potrzebuję czegoś taniego i tak naprawdę dlatego biorę kurczaka. Szkarłatny krzyżowiec, murlok brzegowiec albo żółw. Szkarłatny krzyżowiec. Kolejna rzecz, murlok grabieżca, szalony bombiarz albo stwór z moczarów. No to murlok grabieżca. Berserker zamanie, stróż Moguszanu, stwór z moczarów. Piernicze. Dalibyście coś porządnego, a nie czwórki, których mam dużo, trójek mam dużo, dwójek w ogóle mam w pizdu i stwór z moczarów w piątek też mam kurwa dużo. No nic, stróż z Moguszanu najbardziej tu się wpasuje. O, no kurwa, to jest dopiero wybór. Prorok, dwa murloki albo alarmobot. Wszystko podtrzymane. No to wezmę alarmobota. Będzie wesoło. Zamrażająca pułapka, golem zbożowy albo grizzly. Zostało pięć kart. No to wezmę sobie golema. Hiena, rycerz srebrnej dłoni albo szalony bombiarz. Wezmę tym razem hienę. Nosorożec, dowódca rajdu albo wojownik błękitnoskrzelich. No to wezmę sobie jeszcze jednego nosorożca. Dwie karcioszki. Wojenny golem, treser ogarów albo stróż Moguszanu. Wojenny golem i ostatnia karciocha. O, jest i legenda. Ha, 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 ha. Witaj, Ragnarosie. Hop. No i jest. Hmm. Trzy razy pieski, dwa wściekłe kurczaki. Co tu jeszcze ciekawego jest? Hiena jest cała jedna, jest jeden sęp. Jest Ragnaros, dwa tundrowe nosorożce, dwóch rycerzy srebrnej dłoni. Hmm, not so bad. Zobaczymy. Może akurat w trzeciej rundzie będzie wchodził e, gdzie on jest? Alarmobot i będzie wrzucał mi Ragnarosa. Może, a może nie. Wszystkiego dowiecie się już jutro. Strzałeczka, hej!